Policjant, jak w hollywoodzkich filmach, wyskoczył przez okno z radiowozu na maskę samochodu pijanego kierowcy.
Do tej sytuacji doszło w Białymstoku. czterdziestosześciolatek miał być zatrzymany przez policjantów, bo nie podobało im się, że porusza się pojazdem, w którym uszkodzona jest lampa z tyłu samochodu.
No tak, ale ten kierowca jakoś tak nie reagował, udawał, że nie widzi, że jadą za nim policjanci na kogutach.
I mrugają światłami.
Tak, yy, więc co postanowił zrobić? Wykorzystać możliwości swojego Volkswagena Golfa. Trochę lat miał, ale tam próbował, i nie tylko ten kierowca, ten samochód też, ale postanowił uciekać yy, mimo wszystko. To mu się nie udało, więc on też jak w hollywoodzkich filmach chciał tak, wiesz, zderzyć się z nimi, z tymi policjantami.
I zderzył się z radiowozem ostatecznie.
I zakończył podróż przez to.
Policjanci zatrzymali tego mężczyznę. Okazało się, że on miał jeszcze dodatkowo sądowy zakaz prowadzenia pojazdów i z tego co kojarzę, był pijany.
Tak, bo miał promil alkoholu, jak się później okazało, ale sam ten moment zatrzymania, co tam się wydarzyło? Ten policjant, który siedział na miejscu pasażera, tak, ale dosłownie wyskoczył przez okno, widać to na tym nagraniu, rzucił się na maskę, od razu go złapali.
Kino, kawał kina.
On testy sprawnościowe to zdał na pewno na szóstkę.
A ten czterdziestosześciolatek musiał im ostro zagrać na nerwach. Łącznie za wszystkie przewinienia grozi mu do pięciu lat pozbawienia wolności.